Się w nic nie pakować. Mam już dość tej paplaniny.
Witam na kolejnym odcinku z Goticzka.
To nie mój problem.
Będziemy teraz rozmawiać z Diego i wykonywać zadania.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni.
Rozmawiałem z Torusem.
Jeśli myślisz,
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Jeśli myślisz, że...
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jak mnie to nie dotyczy.
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi.
Pewnie masz rację.
W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni.
Ludzie zawsze gadają.
Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać,
Tylko zachowaj to dla siebie.
Nie
twoje szanse wzrosną.
Inni nie powinni.
chciałbym być teraz w jego skórze.
Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym
To się już więcej nie...
Czekaj.
Nie chciałbym być teraz w jego
cenniejszy będziesz dla nas.
Lepiej się w nic nie pakować.
skórze.
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Poza tym jest jeszcze Torus. Jego już znasz.
Pewnie masz rację.
Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać.
Powinieneś wierzyć.
Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
Mam już dość tej paplaniny. Jeśli myślisz...
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie.
Ludzie zawsze gadają.
To nie mój problem.
Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Tak długo, jak mnie to nie
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu,
Tylko
Nie chciałbym
zaraz
zachowaj to dla
być
przy murach
siebie.
teraz w jego
zamku.
Inni nie powinni.
skórze.
Idąc stąd, udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie
To się chyba nigdy nie skończy.
Pewnie masz rację.
pójdź w lewo. To właśnie droga do areny.
To się chyba nigdy nie skończy.
Na czym polega test zaufania?
Załatwiało się.
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Od niego dostaniesz listę. To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Się do tego nie mieszaj.
Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Musisz uważać na
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Żaden problem.
to.
Właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu.
Pewnie masz rację.
Jeśli myślisz, że...
Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista. Jeśli nie zawalisz, daleko tu
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Czekaj.
zajdziesz.
inaczej.
Lepiej się w nic nie pakować.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Od razu wiedziałem.
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tak zrobię.
Pogadajmy.
Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem, to nasz kartograf.
Mam już dość tej paplaniny.
Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Z niej dowiesz się, gdzie leży kopalnia.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
To się już więcej nie powtórzy.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jeśli myślisz, że...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
Dobra, wylewelujmy najpierw siłę, myślę tak do 30 punktów i wtedy nauczymy się posługiwania bronią jednoręczną.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Wydaje mi się, że to najbardziej odda.
Ludzie zawsze gadają.
Jesteś teraz o... Wróć niedługo.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Musisz się jeszcze...
Jak tam z moją opinią w obozie? I...
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Trzymaj się.
Dobra, idźmy odebrać mapę i zróbmy wszystkie questy w obozie.
To się chyba nigdy nie skończy.
Czy w ogóle był Graham, czy jak on tam się nazywał?
Jeśli myślisz...
Prawo?
Nigdy się nie nauczą.
To on.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Czekaj.
Hej, ty!
Mówisz do mnie?
Ostrzegam cię, tacy jak ty mogą napytać sobie biedy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
W końcu większość z tutejszych ludzi to straszne zbiry.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Wydaje się im, że mogą tu robić, co im się żywnie podoba.
Chciałbym być teraz w jego Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
No ale my im na to nie pozwalamy. Gomezowi zależy na spokoju w obozie, a do nas, strażników, należy dbanie o porządek.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
Oczywiście jest to bardzo wyczerpujące i kosztowne zajęcie.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Dlatego właśnie chcę cię prosić o drobne wsparcie finansowe, na znak przyjaźni.
To nie mój problem.
Ty pomożesz nam, a my pomożemy tobie. Jeśli będziesz miał kłopoty, możesz na nas liczyć.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Grozisz mi?
Wręcz przeciwnie, oferuję ci pomoc.
Jeśli myślisz, że...
Lepiej się do tego nie mieszać.
To znaczy, że mam ci zapłacić za ochronę? Dzięki, ale nie.
To się chyba nigdy nie skończy.
Sam sobie dam radę.
Jak sobie chcesz, chłopcze, ale wkrótce pożałujesz, że odrzuciłeś tę przyjacielską propozycję.
Zawsze to samo.
Jeśli myślisz, że...
Do zobaczenia.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Trzymaj się, kolego.
To nie mój problem. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dobra, to wtedy to był Graham.
Cześć, jestem tu nowy.
Jestem tu nowy.
Nazywam się Graham, rysuję mapy. Chyba się jeszcze nie widzieliśmy. Czego potrzebujesz?
Na nikim nie można polegać.
Przysyła mnie Diego. Mam dostać od ciebie mapę wskazującą drogę do starej kopalni.
Nie ma sprawy, jak dla ciebie, tylko 20 bryłek rudy.
Niektórzy nigdy się...
Zaraz, Diego powiedział, że masz mi dać tę mapę. Nie zamierzam za nią płacić.
A co mnie to obchodzi? Wiesz, ile pracy wymaga sporządzenie takiej mapy? 20 bryłek to moja specjalna cena dla przyjaciół Diego. Zwykle biorę 50.
To się już więcej nie powtórzy.
Pewnie masz rację.
Daj mi tę mapę, albo sam ją sobie wezmę.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Uspokój się, stary, nie chcę tu żadnych kłopotów. Masz, weź sobie tę mapę i daj mi wreszcie spokój.
Chciałbym być teraz w jego skórze.
No, i to się nazywa negocjacja.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem. Jestem zły. Mam pewną robotę dla takiego żółtodzioba jak ty.
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu. Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt. Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Jeśli uda ci się go znaleźć, będziesz mógł liczyć na moje poparcie.
A co mi przyjdzie z twojego poparcia?
Jeśli chcesz dołączyć do naszego obozu, musisz zjednać sobie poparcie kilku wpływowych ludzi. Gdybym szepnął o tobie dobre słowo, Diego spojrzałby na ciebie o wiele przychylniej.
Postaram się go odnaleźć.
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go zapytać o Neka. Fletcher przejął jego rewir po tym całym tajemniczym zniknięciu.
Gdzie znajdę Fletchera?
Zwykle patroluje teren wokół areny.
Lepiej się do tego nie mieszać. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię u Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk. To jeden z handlarzy na targowisku, ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz. Dam ci 100 bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
Dlaczego Fisk nie chce ci sprzedać tej broni?
Trochę się posprzeczaliśmy. <laughs>
I?
I to wszystko, co powinieneś wiedzieć.
Przyszło ci do głowy, że mógłbym po prostu uciec z twoją rudą?
Nie zapominaj, że to jest niewielka kolonia. Prędzej czy później bym cię znalazł.
Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Dobra, idźmy wtedy do Fiska wykupić ten miecz. Chociaż bardziej by się opłacało ukraść.
Witaj. Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
Od razu wiedziałem, że będą
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pokaż mi swoje towary.
To się chyba nigdy nie skończy. Pogadajmy lepiej o czymś innym. Zawsze to samo. Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Pewnie masz rację.
Myślałem, że to się skończyło już dawno Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Ludzie zawsze gadają.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Zawsze to samo się nie mieszam.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Kosztuje jedyne 110 bryłek rudy.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Zainteresowany?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Może.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobrze, wezmę go.
Trafiła ci się nie lada okazja.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To się chyba nigdy nie skończy. Problem.
Nic nie pakować.
Skończ tę paplaninę, co?
Wiedziałem, że będą kłopoty.
Myślę, że świstak się nie obrazi, jeżeli na razie poużywamy sobie tego miecza.
To się już nie powtórzy.
W końcu i tak mu dopłaciliśmy.
Niektórzy nigdy.
W tej historii.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
To nie było zbyt Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Można polegać, od co? To się już nie powtórzy.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Ja tam się nie mieszam.
Hej, nowa twarz!
Ludzie zawsze.
Jestem Mordrak. Zapamiętaj sobie to imię. U mnie kupisz wszystko, czego potrzebujesz za niewielką cenę.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze. To nie mój problem.
Róbmy teraz questa dla złego,
Musisz uważać.
Myślałem, że to się już skończyło.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
żeby trochę sobie polevelować. Pozabijamy też ścierwojady, myślę. Szczury i wszystko, co jest w miarę na mój level. Te szczura pewnie jeszcze nie dam rady zabić. Ile jaszczur w ogóle ma pancerza? Odnośnie śmierci Neka jest w ogóle chyba duża ilość spekulacji, jak on umarł.
Według społeczności śmierć przez kretoszczury jest mało prawdopodobna. Tym bardziej, że nie jest strażnikiem, czyli doświadczenie w walce miał. Więc jak myślicie, kto mógł go zabić?
Hej, ty! Chyba cię tu wcześniej nie widziałem.
Bo jednak jeżeli zły, no to mógł od razu sobie wziąć ten medalion.
Nic dziwnego. Dopiero co tutaj trafiłem.
To lepiej uważaj. Poza murami jest bardzo niebezpiecznie. Tylko w obozie możesz spać spokojnie.
Chyba że robił jakąś większą intrygę.
Pewnie masz rację.
Myślałem, że to się...
Ja tam mam już dość.
Że to się skończyło już dawno temu.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Znalazłem Neka.
To świetnie. A masz na to jakieś dowody?
Znalazłem przy nim ten amulet. Proszę, oto on.
Właśnie o ten amulet mi chodziło. Mądry z ciebie chłopak.
On coś w ogóle poprzednio wspominał o amulecie.
Założę się, że kusiło cię, żeby zachować ten amulet dla siebie, co? Spokojnie, dokonałeś mądrego wyboru. Jakby Diego pytał o ciebie, opowiem się za tobą.
Nie było mówione, że Nek po prostu zniknął.
Nie mój problem.
Hej, ty! Sprzedaję bagienne ziele i różne wywary z obozu na bagnach. Może czegoś potrzebujesz?
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
<laughs> Zawsze to samo.
W tej historii musi być jednak...
Prawo, lewo, lewo, lewo.
Może, ale kogo to obchodzi? Ja tam się nie mieszam. Myślałem, że to się już skończy. W dzisiejszych czasach.
Na nikim nie można polegać.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół. <laughs> Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Dzięki.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami. Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze 3 chrząszcze i parę piekielników. 5 powinno wystarczyć.
Brzmi nieźle.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki. Poprzedni człowiek, którego wysłałem, nie wrócił. Zapewne uciekł do nowego obozu.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Świetnie. Teraz muszę je tylko wrzucić i za chwilę potrawka będzie gotowa. Zaczekaj.
Mam już dość tej paplaniny. Może?
Powiedziałeś, że mogę dostać tyle potrawki, ile tylko zapragnę.
Jasne, ale nic mi już dzisiaj nie...
To nie było zbyt mądre.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Co za głupot. Się nie nauczą. Może, ale kogo to obchodzi? Nie będę dalej słuchał tej paplaniny. Ludzie zawsze gadają.
A, nowa twarz!
Czego chcesz?
Chcę ci zaoferować pomoc. Jesteś tu nowy, a nowi zawsze pakują się w kłopoty. Możesz sobie zaoszczędzić nieprzyjemności, ofiarując mi drobny datek. Marne 10 bryłek rudy. Toż to grosze.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
A co będę z tego miał?
Dopilnuję, żeby nic złego ci się nie przydarzyło na moim terenie. Jak goście z nowego obozu nadepną ci na odcisk albo wkurzy ci jakiś świr z sekty, możesz na mnie liczyć. Jeśli weźmiesz się za łby z jakimś kopaczem, pomożemy temu z was, który zapłacił podatek. Proste, nie?
A jeśli okaże się, że obydwaj zapłaciliśmy?
To się chyba nigdy nie...
Wtedy będziemy spokojnie patrzeć, jak się zarzynacie, ale to się nie zdarza zbyt często.
A jeśli nie zapłacę?
Człowieku, nie narażaj się na niepotrzebny stres. Jesteś tu nowy, rozejrzyj się dookoła, zbierz trochę rudy, a jak będziesz miał już dość,
Tylko zachowaj to dla siebie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
zapłać. Tak jest bezpieczniej. Możesz to zrobić teraz albo później.
Od razu wiedziałem, że będą.
Tylko nie licz na moją pomoc, dopóki nie dostanę rudy.
Pogadajmy lepiej.
Mam nadzieję, że się rozumiemy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Do zobaczenia.
Miej oczy szeroko otwarte.
To nie mój problem.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie chciał.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ludzie zawsze gadają.
Zawsze tak się dzieje.
Słynna katapulta. Chyba tylko w Gothicu 1 tak wyrzucało w niebo, z tego co kojarzę w dwójce już chyba to naprawili mniej więcej. Takie rzeczy nie miały miejsca. Przynajmniej aż tak często. O. Ach, Goticzek. Piękna gra. 100% działa. Tak było w planach. Tamte sierwojady po prostu przestały atakować, bo były smutne, że ich kolega umarł.
W tym odcinku to by było na tyle. Witamy się w kolejnym. A raczej widzimy.